No, to już nawet jest wpisane przeze mnie, typie.
Czemu?
Śmiesznie by było, jakby byli dwaj gracze, gdzie jeden by się nazywał razem, drugi by się nazywał Stuwa i oboje by grali E50.
Jeszcze żyję. Już nie.
To byłby całkiem śmieszny żart.
Teraz pomyślę, że razem 150 by się nazywali, wygrali dwoma 7 piątkami.
Mam zero obrażeń.
Dokładnie tak.
Jestem do dobicia.
To tak działa. Mój ulubiony Centurion AX to taki, który gra na wieżę.
Gdzie?
Zawsze kurwa ginie.
Tak.
No, dobra.
Kurwa! I chuj w dupę wypierdoliło mi na 10 jebanych sekund i minus procent marki, zero obrażeń. Pierdolony kurwa internet.
Przepraszam, nie powinienem się śmiać, ale...
To ja wczoraj z tym prądem, gdzie mnie 4 razy wyjebał na kampanii.
Ja pierdolę kurwa!
Więcej kontentu.
Chuj w pizdę, nie content.
<laughs> Już inny content, kurwa.